Okej, no i zaczynamy. To będzie coś innego. Jak coś. O, otworzę sobie okno. Pamiętaj o czytaniu, Dominik.
Ładowanie.
No i pięknie.
Ło, fabuła.
No cholera, co tu się dzieje? O, ostrzeżenie. Gra zawiera migające światła i strachy. Czemu mam...
I strachy.
No nie, dobra jest.
Jesteśmy. No i co?
Boże, miej w opiece Ricardo Milosa.
La Quinta Aztec.
Chodźcie za mną.
Gdzie mamy iść?
O, beton. Czuję się jak w domu.
O, da się sprintować. Miła odmiana.
A gdzie wy jesteście? Gdzie poszliście?
No, sobie poszliśmy.
Jak się otwiera?
Oj,
Stronę chyba się nie da, ja bym poszedł dalej.
Może się nie da.
jak włączyć latarkę?
Nie da się skakać?
Jak włączyć latarkę?
Skakać. Sama się włącza. Ja nic nie włączyłem na przykład.
Ja też.
No co, przez drzwi, cyk.
Te drzwi też wydają się zamknięte. Może powinien użyć tylnych drzwi.
Dobra, rozejrzyjmy się.
Ty mnie słuchasz? Co lektor mówi?
Nie słucham.
Mam jeszcze raz przeczytać?
Tak, proszę.
O, te drzwi też wydają się zamknięte.
Te drzwi wydają się zamknięte.
O, tu coś jest.
Zamknij pizdę, bo cię wyciszę.
Ej, bez takich.
O, tu są te drzwi.
No, jest jeden lektor.
Mam, mam, mam.
Już za późno, panie lektorze.
Ale musisz... O, stało się tu coś dziwnego.
Stało się tu coś dziwnego. <laughs>
I suppose powinienem sprawdzić siłą.
<laughs> Chyba... Ej, jestem w kiblu, nie wchodźcie. No ej!
Można srać?
Nie.
Szkoda.
Czy ty robisz tak zwany pissing?
Fisting.
Nie da się. Którym się sika?
Ej, plecak mam. Ale nic w nim nie ma.
Plecak pełen wypełniony aż po brzeg.
Aż po brzegi.
O, to pędzi samozmienili.
Czemu jak podszedłem do plecaka, to zaczął śpiewać Young Multi?
Nie wiem, stary.
Ej, coś tu jest napisane.
O, drzwi tu są, chodźcie. Tu są drzwi.
Ale czekaj, to jest help. Musimy komuś pomóc.
Jezu.
Dobra, trzeba... I will need... Muszę dostać się na drugą stronę siłowni.
O, byłem dzisiaj na siłowni.
Czy powinienem sprawdzić basen?
To jest gra o mnie.
<laughs> Podoba mi się to.
Tutaj sprawdzić basen. Tak powinieneś czytać.
To będzie jumpscare jak chuj.
Ja wybieram prawe. Nie
Ej, da
Oj, ale
działają.
się pograć w kosza? Gdzie jest piłka?
klucz jest potrzebny.
Klucz? O kurde. Pewnie na trybunie gdzieś. Albo pod koszem, albo w tych krzakach. To nie każdy.
Nie, to musi być jakieś charakterystyczne miejsce.
No, coś mówił o tym. Ty, tutaj patrzcie, ile tu jest krwi.
Nie widzę.
Otwarte.
Gdzie ty byłeś?
No tu.
Nie widzę cię.
No tu, no. Ślepy jesteś.
Tu, no, widzę, widzę. No to tam trzeba iść. Ile krwi, no.
No na pewno.
A, no ale to tutaj.
Czekajcie, czekajcie.
A, jest basen, tak?
Aha, to jest basen na dworze. No to nieźle mają. Ej, tu jest jakaś
Można skoczyć.
Ale nie da się wejść.
kartka. No nie, nic.
No nie da się wskoczyć do basenu.
Nie wiem właśnie. A tutaj też się nie da. Co jest? No dobra, to klucz będzie, tak?
O kurde, tu jest krew. O cholera. Dobra, wchodzę.
I ja wchodzę. Pachnie tu.
Ktoś znalazł drzwi.
No Patryk, ja mam czytać.
No dobra, no.
Oh shit, mam klucz.
Found the key. Znalazłem teraz, mogę.
Pachnie tu.
Chłopaki, mam klucz.
No to idziemy do tamtego pomieszczenia. <clears throat> Bartku, gdzie
Ale
Może coś jeszcze można tym
jesteś?
chodźcie sobie zobaczyć.
otworzyć.
Ej, chodźcie, bo tam widziało, wyglądało całkiem ciekawie wyglądało, jak sobie pójdziecie tam na koniec.
Gdzie?
Coś mi się wydaje, że jest jumpscare po prostu.
Ach, tam? O Jezu.
Jumpscare A.
No też mi się wydaje, że jest. Tak jest?
Nie. Jest po prostu ciekawy jest ułożony pokój, tak.
A nie, nie ma. No, faktycznie.
A ona zamyka gdzieś tutaj.
Coś to klucz.
O, biorę klucz.
Macie ile z tych kluczy?
No każdy może mieć swój.
No tyle, ile osób pewnie.
No okej, dobra. To idziemy, co?
Mhm. A więc chodźmy.
Pachnie tu.
I found klucz.
Kto tam jest tak z przodu?
Ja.
Nice. No to otwórz.
Aquatica La Quinta.
Nie mówię po niemiecku.
Ale te po lewej jak coś.
Objective. Search for a basement.
No i super. To ja idę w lewą stronę.
No i fajno. To ja też.
Idę przed siebie.
Nic tu nie ma.
Chłopaki, to są drzwi. Chodźcie.
No znalazłeś?
Kurde, patrz tutaj.
Jakaś kartka.
Jak drzewo sakura wyrosło pośrodku niczego.
Ej, chodź. Dominik, to dla ciebie będzie do przeczytania.
No, Dominik, czytaj.
Chodź tutaj. Chodź.
Jak drzewo sakura wyrosło pośrodku niczego.
Tu masz kartkę do czytania.
W blok gramy.
She likes to mimic them.
Dominikiem, kolegami.
No ale to kibel jest, a nie piwnica.
Leon to napisał w ogóle, to jest mój współlokator były.
Faktycznie.
O kurde, coś tu się robi. Miałem wam nie mówić, ale...
O, to co jest na kartce? Też jest coś dziwnego.
O, coś otworzyłem, patrzcie.
O, tu będzie chyba piwnica.
Ty, tu jest głupi plecak.
Co było?
Też to słyszałeś?
Co to było?
No, to chyba coś...
Wszyscy to słyszeli?
Ej, bo się zgubiłem, chłopaki.
A.
Gdzie wy jesteście?
Open the door naprzeciwko mnie.
Klucz jest potrzebny.
Ej, gdzie wy...
To tutaj, no.
Chłopaki, gdzie wy jesteście, bo się zgubiłem, szybko. Ja się boję sam tutaj chodzić.
No musisz wejść do tego...
Żegnaj, Bartku.
No nie, nie róbcie tak.
O Jezus! O kurwa, co to jest?
Znalazłem klucz.
Co to jest?
No chodźcie, bo ja dalej nie pójdę. Nie, ja dalej nie pójdę bez was.
Co to jest? Widzicie to?
Ja uciekam.
Jezus!
Kurwa, otwieram!
Boże!
Weźcie ten klucz, nie da się otworzyć.
No!
Jezus!
Gdzie wy jesteście?
Uciekam stąd.
Gdzie wy jesteście? Chodźcie pod drzewo.
No tu, no Bartku za drzewem.
Gdzie za drzewem?
Jezu!
No kurwa, się odwróć.
No.
Już, da się wyjść. Chodźcie tu.
Bo byłem tutaj i się zesrałem, no.
Chodźcie, otworzyłem drzwi. O.
Wejdź sobie tam na prawo.
Ja
Nigdzie nie idę.
Już jej nie ma, już jej nie ma.
pierdykam.
Nigdzie nie idę.
<laughs>
O, tu jest ciemno.
Zamykajcie drzwi za sobą.
O, tu jest zejście, chodźcie, tu jest zejście.
O, piwnica. Co tu jest napisane? O Jezu, nie widać, przecież to jest tak małym druczkiem. Ej, wam też światła zgasła?
Ty.
Tak.
O kurde.
O.
O fuck. Gdzie my jesteśmy?
Przenieśliśmy się.
Coś jest na końcu, coś tam jest. Coś czerwonego, coś czerwonego.
Idziemy tam. Ty, tam jest ta babka. Na czerwono się.
No to idziemy do niej.
Nie, to nie ona.
Idziemy jej wjebać.
To nie ona, nie.
Ale latarka się przewróciła.
To jest...
Git. Ej, fajne to.
Co to jest?
Ej, jest ona faktycznie. Nie, to jakieś dziecko. Jest.
O kurwa. Co to było?
Za nami jest, biegnijcie.
Dobra.
Jezus!
Nie, żartuję.
No nie, no chłopcio.
<laughs>
Ja nie mogę.
O, lol. Idziecie ze mną? Idziecie.
Trafiliśmy do jakiegoś miasta anime.
Tokio 1983.
Nie, chyba jest jeden rodzaj drzwi, które można otwierać po prostu.
No, raczej tak.
Hiroshima 1944.
Bo wszędzie były takie brązowe. Z klamką.
Komicznie to wyglądasz trochę.
Kto? O! <laughs>
O kurwa.
Idziecie, chłopaki, ze mną? Idziecie. Dobra.
No.
No jak?
O, miga.
Jeszcze jakaś baba się śmieje, jeszcze jakaś baba się śmieje za oknem.
Tu jest krew. Znajdź klucz do ukrytych drzwi.
Znajdź klucz do ukrytych drzwi. A, sorry.
Jest labirynt, czy co? Przede wszystkim się nie rozdzielamy.
Ej.
Nie rozdzielajcie się, nie rozdzielajcie się.
Boję się tam. Jezus, nie rozdzielamy się.
Dwójkami, nie, dwójkami chodźmy.
Chodź ze mną, chodź ze mną, ej. Chodź ze mną, chodź, chodź, chodź.
Dobra. Dobra.
Idziemy tu.
Chodź, chodź.
Dawaj.
Bartko.
Się, nie wiem,
Ja.
Jezus, tam słychać ją.
No.
już tak serce, tak
No.
Ty
mi serce
Tu, tu, tu.
pierwszy.
zadrżało.
Ty pierwszy.
Chodź tutaj na razie.
Tu nic nie ma.
Ty, ona do nas idzie. Chyba.
Myśl.
Zbliżamy się do niej, Bartku. Ej, serce bije. Uciekaj!
Nie ma tu nic.
Uciekaj, uciekaj.
Jeszcze tutaj.
Ja pierdolę, Patryk, boję się.
Jest tam! Uciekaj, Bartek, uciekaj!
Była krew.
Gdzie?
Uciekajcie stąd, uciekajcie stąd!
Co to jest? Jak to?
Gdzie jest coś? Nie zostawiajcie mnie.
Tu jest
Co to jest?
Chodźcie wyjść.
coś
Jest klucz.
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 Jest tu!
Szybko <laughs> leć.
Nie, złapała mnie.
Już nie żyjesz?
No.
Chłopaki, gdzie? Chodźcie.
Zabiła mnie. Jestem na
Nie chcę się.
Na lewo.
początku.
Dawajcie, dawajcie, dawajcie.
<clears throat>
To było tak śmieszne.
Dalej, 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 dalej. Nie, ona za... Chłopcio...
Idziecie?
Nie, w drugą stronę. Zginiemy tutaj. Nie tutaj.
Jak nie?
Dobra, chodźcie.
Tutaj, tutaj.
Ale ja idę już do was.
Cicho trochę.
Tylko że straciłem ekwipunek.
Chodź tu, chodź. Dobra, ja wchodzę. Ona nie, ona tam jest.
Idzie, idzie, uciekaj, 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 dawajcie.
Chowaj. Znaczy, czekaj, czekaj się.
Nie mogę sprintować.
Ja pierdolę. Jezu!
Chodź. Idzie za tobą, Jezus! Jezus!
Nie złapała.
Nie.
<laughs> Nie.
Nie, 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 nie.
Ja nie gram, ja nie mogę w to grać.
Siema.
Nie, ja nie mogę w takie rzeczy grać, chłopaki.
Dawaj, nie pierdol.
Ej, to jestem sam teraz?
Nie, nie, nie.
No nie.
Czekajcie no, bo ja w drugą stronę zupełnie poszedłem. Tam skąd przyszliśmy.
Patryk, nie uciekaj mi, gdzie ty poszedłeś?
Prawo.
Dobra, jest tu.
Otworzyłem. Otworzyłem.
No dobra, czekajcie na mnie.
Ej, słyszę kroki.
No to ja idę.
Ja też.
<laughs> No to chodźcie.
Gdzie są te drzwi ukryte?
Chodź tu, chodź tu, Patryk. Nie, uciekaj.
Nie, za mną idź.
Gdzie są ukryte drzwi?
Uciekaj, Patryk, uciekaj.
No nie, one nie są ukryte. Normalnie ja szedłem i znalazłem drzwi po prostu.
No nie mogę, nie mogę, nie mogę.
Gdzie są te drzwi?
Ale są już otwarte, tak? Są już otwarte?
Jezus! Jezus! <laughs>
No chodźcie, drzwi tu są.
One są już otwarte?
Tak, otworzyłem je, no.
Jak się biegnie?
O nie, widzi mnie.
Jak ja mam? Gdzie są te drzwi?
O, jesteś.
Jestem, ale mnie goniła. To tylko dlatego to znalazłem. Nie wiem, czy tu może wejść. Nie może.
Nie no, raczej nie, ale ja bym tam nie wchodził.
No nie, no!
<laughs> Tak jak to stoi
O nie.
Dobra.
w rogu, obsrany.
Jak się idzie do tych drzwi, no?
Czy masz słuchawki KGB?
<clears throat> Ej, no co z wami jest?
O, jestem, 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 jestem.
Kierujcie się na... O Jezu, ale mnie przestraszyłeś.
O, jest! Jakiś czarnuch wszedł do pokoju.
Jezus, ja nie mogę, chłopaki, ja nie mogę, tak.
Czekajcie na mnie jeszcze.
Ty, tu jest czarny...
<laughs> Ej, aha, czyli wystarczy, że
O nie.
To ja.
większość po prostu.
Tak, dobra. Nie, wystarczy, że jeden pewnie tam wszedł.
Zajebiście.
Bo ja poszedłem do przodu po prostu.
Dobra.
Co się stało? Jezus, czekajcie panowie, chwilę przerwy.
Cześć.
Moment.
<laughs>
Serce mi zaraz stanie.
Bliżej, no co ty?
A ja się cofnę.
Nie no.
Nie, nie da się.
Dobra, idziemy.
Biegniemy.
W ogóle podobają mi się, bo to jest ten. To jest znak religii Shinto. Bardzo mi się w ogóle podoba.
Co jest?
No, religia w Japonii to jest Shinto.
A, religia, okej.
I to jest taki znak poznawalny.
O, jest tutaj. Siedzi sobie.
Jak spierdala.
Idziemy się z nią przywitać.
O kurde,
Tak?
A ja się nie dałem.
ale dźwięk był.
Ja się nie dałem tym razem.
No ja też nie. Ja idę w prawo.
To
Ja w lewo.
A nie, mamy porozmawiać, okej.
kto jest rolnikiem?
Where rolnik? O, tu jest, mam rolnika.
Będzie go ciężko znaleźć. Aha.
<laughs>
Dominik, co jest z tobą?
Nie widziałem cię wcześniej.
No. No i co teraz? Nie mogę nic kliknąć. Kliknij, aby kontynuować, a nie da się.
Kliknij, nie mogę nic kliknąć.
A, musisz na tekst kliknąć.
Kliknij napis. Mhm, ja będę czytać. Tylko aż się zmieni na o. Cóż, proszę bądź ostrożny tutaj. Mój brat ostatnio pojechał do miasta i od tamtej <laughs> pory nie wrócił. <laughs> I don't know how much I will stay here. Nie wiem, jak długo jeszcze będę mógł tu zostać. Prawdopodobnie już nas obserwuje. If you have been a lady playing the bitwa. Jeśli widziałeś kobietę grającą na biwie, jest już za późno.
No, widzieliśmy.
Cholera.
Ty.
Jest już za późno, chłopaki.
Ja mu wchodzę do chaty.
Ja mu tutaj.
Ej, jest tu kartka na... Ale coś po chińsku.
No.
I see you.
Dobrze, że przetłumaczyła.
No.
Dobra, chodźcie chłopaki.
Domyśliła się, że tutaj mogą też być turyści.
Chodźcie chłopaki, idziemy.
Przeszukaj <clears throat> jaskinię.
O, TJ, co ty taki nagle odważny się zrobiłeś?
No właśnie.
Ja? Ej, coś tam stoi. Nie, ja tam nie idziemy tam, chodźcie.
No to ja idę.
Idziemy tam, właśnie musimy iść.
Nie.
Yo, yo, yo.
Nie. Nie, ja tam nie chcę iść.
A wiecie, że jak się teraz odwrócicie, to ona się przemieści? A nie.
Nieprawda.
Widziałem kiedyś taki horror.
Nie, ale któraś z nich będzie prawdziwa.
No, pewnie ta.
Pewnie tak. Albo się odwrócimy w pewnym momencie i będą faktycznie odwrócone.
O!
O!
O kurwa. Ale ona śmiesznie was goni. Nie, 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 nie.
O, martwa!
Jezus!
Martwa
Jezus!
O nie.
jest.
Jezus.
Co
Martwa.
Co jest?
coś tu zginął.
Aha, bo ona nie może tutaj dojść.
O nie, kolejna.
Idzie do was, idzie, idzie, idzie.
Nie wiem, ja poszedłem już dalej.
Ja po prostu idę za chłopciem.
No ja też idę za chłopciem.
<laughs>
Jak coś mu się stanie, to mi...
Gorzej z Patrykiem.
O nie, no akurat przestałem biec.
Biegnij, chłopcu, biegnij.
Goni mnie?
Nie, bo jestem ostatni.
Ja
Jak coś to Dominik
Jestem jestem
cię gonię, ja cię gonię.
pierwszy dostanie pizdę.
lipa.
No biegnij, chłopcze, co jest z tobą?
Nie no, ładuję sobie sprinta.
A, no sprytnie, sprytnie.
Dobry pomysł, dobry pomysł.
Bo zaraz zacznę znowu gonić i nie będę miał jak uciec.
Racja, racja. Załadujmy sobie do maksa.
Ej, wyjście.
Dole.
Tak czy nie?
Tak?
Co to jest?
Goni nas jeszcze? Nie.
O, dźwignia.
Nie, nie, nie.
Dźwignia, ale nie potrafię jej... Może w trójkę, czy w całym teamem musimy. Bo jest taka ciężka.
Nie, nie. Chyba dobry pomysł.
Bo Bartek, weź tak stań, weź tak, wiesz.
O!
Co?
O.
Kliknąłem myszką na to.
Witajcie.
Aha.
Aha.
O proszę, patrzcie, kto w oknie stoi.
<clears throat>
Ej, faktycznie.
O kurde, stara chłopcia w oknie.
O, a, rzeczywiście, czeka na klientów.
No tak, chyba twoja.
Już jej nie ma, chłopaki, zniknęła.
Tak. <laughs> Chłopcia mama zniknęła? Ja wiem, gdzie ona może być. O, tu jest zejście w dół.
Ej. Idziemy na dół?
Looks like wygląda na to, że na dole jest jedyne miejsce, do którego mogę się udać.
Ja idę na górę.
Nieprawda, ja
Ja na górze byłem.
Było coś?
Jak się idzie na górę?
Dawajcie na dół.
No ja idę na dół. O nie, spadłem. O, dobrze, tu życia nie ma.
Nie, chłopcio, ty idziesz pierwszy.
Dobra, połowa idzie w lewo, połowa w prawo.
Ja idę z chłopciem, nieważne.
Ja idę na lewo.
Chłopcio idzie pierwszy, ja idę za chłopciem.
Ja robię calling góry.
Ja też.
<laughs> Idziemy w prawo.
Czekajcie na mnie.
No i co jest?
O.
Ucieczka z hotelu.
Ucieczka z hotelu.
Jak te drzwi doprowadziły do tego hotelu?
Dobre pytanie.
Co jest?
Nic nie jest jeszcze, spokojnie.
Nie wiem, nie zobaczyłem.
Zaraz będzie jumpscare na stówę.
Ktoś tu leży martwy.
Ej, co?
Chat with hamburger? Co? To wszystko jest sprawka. A bo to jest pewnie ten, kto to stworzył.
A ja widziałem tego typa w lobby.
Dominik?
To nie ten co tu. Who is she? Kim ona jest? Cóż, ja też nie wiem. Wszystko, co wiem, to to, że jest jakąś złą istotą. It was related. Było to nawiązane z japońskim mitem, o którym słyszałem. Nie przypominam sobie zbyt wiele, ale wiem, że może cię zabrać, gdzie tylko zechce. W końcu ci, których zaatakowała, popadli w obłęd. Jestem pewien, że słyszałeś już jej naśladowców.
Ej, bo ja na dole jestem, bo tutaj windy wszedłem. Chodźcie tu do mnie, please.
Jestem tu zbyt długo, nie możesz uciec.
Chodźcie tu do mnie.
Próbowałem już wiele razy.
Where?
Siadajcie do windy.
Ale muzyczka jest. Dżingiel.
O cholera.
Ja nie słyszę.
Jak to?
Był dżingiel, no.
Nie słyszysz?
Idziemy.
Bo ja nie słyszałem.
Jest.
Ja też nie.
Dobra, idziemy.
O, po lewej jest muzyczka.
O, fajnie, fajnie.
No, fajnie, fajna muzyczka.
No i co chcesz, co chcesz? Chodź, chodź na solo, chodź na solo.
<laughs> Wjechała ci?
Zginąłeś?
Przyłożyła mi z tego w łeb.
Co to było?
<laughs> Diego też. Ja uciekam w prawo.
Ja w lewo. Ślepy zaułek.
U mnie jest git. Dlatego mnie goni. Goni mnie. Nie.
No gdzie, w lewo czy w prawo?
Tu, tu, tu.
W prawo, w prawo trzeba iść.
<laughs> Nie wiem, dostałem z okulara w łeb.
Widzę, że kogoś goni.
Ja też.
To na pewno nie jest chłopcio.
Nie, ja w windzie jestem.
To nie wiem.
Ja biegnę w prawo.
Udało mi się, udało mi się. Przeżyłem.
Ona jest za nami.
Faktycznie jest dżingiel.
Ten Bartek?
O fuck, goni mnie.
Cześć, co?
CJ, chowa, uciekaj, uciekaj, CJ.
No czemu?
Wystarczy, że pójdziecie w prawo i dalej nie ma już nic trudnego.
Nie wiem, pobiegłem w prawo i nic nie dało.
Dopierdykam. Jezus! Widzisz to, chłopcio?
Ale z tej windy przyszliśmy, czy nie?
Ja, no wiem, widzę właśnie, patrzę się na to.
Tak? Nie wiem, zobacz.
Trzeba zapamiętać drogę.
No to byliśmy już.
No nie.
To ja zrobię... Niech ktoś zrobi screena tego.
No i co, będziesz patrzył na to przy okazji?
No chyba tak. Nie, w sumie to łatwe do zapamiętania. W prawo, potem w lewo.
Co, w prawo?
No kurwa.
Potem w prawo.
No jak? Nie, w prawo? Nie. Tak, prawo, lewo.
Nie wiem, co oznaczają te niebieskie kropki.
Gdzie to są?
Zielone, sorry.
Nie mojej. Dobra, dawaj.
Czy to nie jest przypadkiem ślepy zaułek, bo coś się tam rozwaliło na przykład.
Nie, to są chyba takie po prostu... Aha, no dobra.
Nie ma jej.
I są jeszcze takie białe, nie?
No, rzeczywiście.
To tam mogą być drzwi na klucz.
<clears throat>
O kurwa! Ja pierdolę.
Albo miejsca, w których można ją spotkać. Nie wiem.
Idzie?
Idzie, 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 mam przerąbane.
Nie, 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 Bartek, kurwa.
Tak szczerze to wydaje mi się, że i tak nie ma co teraz planować, bo wiadomo, jak to się skończy.
No.
Szybko, teraz.
Idziemy, dawaj, dawaj teraz.
Idziemy przed siebie. Tu po lewej macie mapkę, ale i tak <clears throat> nie analizujcie jej.
Ej, co to? Ej, map. Jak się idzie?
Nie ma co.
Ja mogę kogoś innego zanalizować.
Nie chcę iść pierwszy.
Mhm.
Musisz, musisz.
Jak coś poszliśmy w lewo.
Później w prawo. Później w lewo.
W sumie to jedna osoba by mogła...
Lewo, prawo, lewo.
No, już tam mniejsza z tym. A, to jumpscare był.
Lewo, prawo, lewo. Prawo.
No co się patrzysz, czarnuchu?
No, chyba zapomniałeś drogi, chłopcio. Idź, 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 idź.
O kurwa, co to było?
Ja pierdykam.
Dobra, nie patrzymy się za siebie, nie ma sensu.
Ja się popatrzę.
Ślepy zaułek.
Jak przed tobą nic nie ma, to biegnij przed siebie.
Ślepy zaułek.
Nie gadaj.
W drugą stronę.
No to po nas.
Tutaj chodźcie.
Kurwa, idzie tam, idzie tam, idzie tam.
Jak w dół? Idzie, jest za nami.
Lećcie, lećcie, lecimy, lecimy. W prawo czy prosto?
Ja pierwszy zginę.
Prosto.
O, Jezus, jak się wystraszyłem.
To jest ślepy zaułek.
Wy tego widzieliście to?
O shit.
No i gówno. Ej, ona leci obok mnie, kurwa.
No.
Mam.
Widzicie, to też tak
Nie złapała.
Chłopcio se
Ja
złapała mnie.
zdechnął.
zginąłem.
Ja też.
A nie, dobra. Chodź, Dominik, popatrzymy może tym razem.
Tylko ja CJ.
Dobra.
Gdzie jesteś, CJ?
Najpierw...
A, bo ja w prawo pobiegłem, a my powinniśmy prosto.
O, widzę cię. Ja pierdykam.
I na tej długiej takiej byliśmy.
W lewo.
Czyli tak, jest lewo, prawo, prosto, lewo. Dobra, więcej razy w lewo niż w prawo.
No, na pewno znajdziemy. Proszę cię.
CJ mi zniknął.
Na razie się zgadza. Dobra, ja zatrzymam się na razie.
Dobry pomysł.
Jezus!
Dawaj.
Tu?
Dobra, ja też zdechłem.
No chyba tak.
Ginę, ginę, ginę.
I prosto, nie? Cały czas.
No może. O kurwa. Nie, no przeszedł, przeszedł.
Nie, jest git, jest git. To jesteśmy w tym samym miejscu co wtedy, czyli trzeba iść w lewo. Dawaj. Ty, nie da się.
Ty, idzie tam, jest za nami. Idź, idź, idź.
Idzie, idzie, no.
W prawo.
Chodź w prawo, no.
A teraz?
Nie wiem, w prawo. I w lewo.
W prawo, bo jest światło, nie?
Nie wiem, czy nie w prawo, ale zobaczymy. Chodź, odpocznijmy.
Ja lecę na światło.
Może w lewo, co?
<coughs> No, tam jest światło.
Dawno nie było.
Dawaj, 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 tam jest światło. No już odpocząłem.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Ja też.
Dobra, tu. Co jest?
Ty, jest tu.
Gdzie? O kurwa, o kurwa. Wracamy, wracamy. Lecisz za mną?
No. Jestem w tobie.
Dobra, jest git. O kurwa, o kurwa, o.
No, jest git, to w lewo.
W lewo, w lewo. W lewo?
Nie wiem, w prawo idę. I w lewo.
A ja?
Jest, udało się.
No jak, ja jestem...
Ej, co?
O, dobra.
Ej, wszyscy nagle?
No.
No nie, no bo ty nas teleportowałeś.
Ja tej. Kupciokery.
Bo to ja poszedłem w złą stronę. Gdzie jestem teraz? Gdzie teraz jestem?
Gdzie teraz jestem?
Te drzwi zawsze czuję, że muszę je otworzyć.
<laughs>
To nie jest prawdziwe, to nie może być prawdziwe. To musi być okropny koszmar.
End of chapter 1.
I co, gramy kolejne?
No jak?
O.
Ej, tu jest...
Powrót do lobby.
No jak?
<laughs> Ej, fajne. Mi się bardzo podobało.